Istnieje takie marzenie. Marzenie, które, co osobliwe, sprzedał mi Keanu Reeves. Marzenie o wirtualnej rzeczywistości. I nie mówię tu nawet o Matrixie, bo idea wtyczek w kręgosłupie jest równie niepokojąca, co jeszcze teraz odległa. Chodzi o Johnny'ego Mnemonika. Cyberpunk. Gogle zakładane na oczy i interfejsy obsługiwane ruchami rąk. W połowie lat 90. mieliśmy falstart. Gogle VFX1 próbowały wtedy osiągnąć coś, na co technologia nie była jeszcze wtedy gotowa. Teraz zaczyna się rozdanie drugie. Oculus, Vive, PlayStation VR i kilka innych rozwiązań pojawiło się na rynku lub pojawi się za chwilę. Tylko czy technologia jest już gotowa? Nasze portfele na pewno nie są. HTC Vive. Ponad 4000 zł z przesyłką. Obiecałem, więc zamówiłem. Przez sieć, której wszechstronności i mobilności twórcy cyberpunku nie przewidzieli. Naszykowałem swoje chromowane cyberręce, których nie mam, bo tu też się cyberpunk pomylił. I w 2 dni po zamówieniu przywaliło mnie pudło tak wielkie, że aż przez moment pomyślałem, iż przysłali mi z Vive'em komputer. No cóż, potężne pudło oznacza potężny unboxing. Kamehameha! Pudło w pudle. A w środku kolejne pudła. Przegródki może. Karteczka na wierzchu pokazuje, że wewnątrz jest milion elementów, niczym w pudle ze szwedzkim regałem, więc nie będę się tu rozdrabniał, aby pokazać każdy, ale dość rzec, że pod dużymi częściami zestawu, czyli goglami, kontrolerami i bazami do śledzenia ruchu, jest jeszcze masa kabli i innych drobiazgów. Instalator, który przeprowadza nas przez konfigurację całego pokoju i dorzuca sterowniki, twierdzi, że całość zajmie nam niecałe pół godziny. W tym miejscu mam dla Was protip. Zarezerwujcie minimum godzinę, a najlepiej dwie. Ja wiem, czemu oni tak kłamią. Chcą nas przekonać, że to jest urządzenie przyjazne dla konsumenta. Vive jest skrajnie nieprzyjazny z powodu własnej technologii. Najpierw musimy zamontować dwie latarnie. No, takie przedmioty, które umieszczamy po przeciwległych stronach pokoju i strzelają one po całym pomieszczeniu laserami, żebyście nie mogli uciec, jeśli nie jesteście Tomem Cruise'em. To chyba pierwszy kawałek elektroniki, jaki przyszedł do mnie z kołkami rozporowymi. Tak, imperator Gaben sugeruje, że mamy ku jego chwale robić dziury w swoich ścianach. Moja żona szybko zniosła ten dekret Gabena, więc zaczęły się tańce ze statywami.
Co ciekawe, latarnie nie wysyłają wiele danych, a jedynie świecą, więc nie trzeba ich podłączać nijak w pobliżu komputera, ale trzeba do prądu. To dobry moment, aby zainicjować licznik gniazdek. Bam! 2. Oto magiczne pudełko. Pudełko jest w centrum wszystkiego. Pudełko jest miłością, dobrem i rzeką, gdyż płynie przez nie wszystko. Tu wpinamy z jednej strony zasilanie, kabel od karty graficznej oraz kabel USB do komputera. Bam! Trzecie gniazdko. A właśnie, kabel do karty graficznej. Domyślnie pudełko z Vive'em zawiera dość krótki kabel HDMI, ale wszystkie karty graficzne, jakie miałem w ostatnich latach, posiadały jedno wyjście HDMI oraz DisplayPort. Żaden z moich ekranów nigdy nie miał wejścia DisplayPort. Efekt jest taki, że aby podłączyć kartę graficzną do magicznego pudełka, musiałem odłączyć monitor, bo HDMI w karcie graficznej mam jedno. No ale to niezbyt akceptowalne rozwiązanie. Dobra wiadomość jest taka, że magiczne pudełko ma też wejście mini DisplayPort. Zła wiadomość jest taka, że kabla DisplayPortowego w pudełku z Vive'em nie ma. Musiałem go dokupić, aby móc jednocześnie korzystać z monitora i Vive'a w tym samym czasie. Myślę, że nie będę z tym problemem sam. Z drugiej strony magicznego pudełka podpinamy tak zwany kabel 3 w 1 wychodzący z gogli. Ma on trzy końcówki: HDMI, USB oraz zasilanie. Gogle mają zresztą też swój własny kabelek do podłączenia słuchawek, ale o tym więcej, jak dojdę do gogli. Zostały nam jeszcze kontrolery. Są absolutnie genialne, są też idiotycznie olbrzymie. Pewno to cena wydajnego śledzenia w przestrzeni. Zarówno kontrolery, jak i gogle mają na wierzchu fotoreceptory, które widzą lasery strzelające z latarni i dzięki temu mogą bezpiecznie dopłynąć do portów bez rozbijania się o rafy. To znaczy śledzić ruch. Kontrolery ładuje się przez mikro USB, więc można je ładować po prostu podpinając do kompa, ale imperator Gaben uznał, że wygodniej będzie dorzucić do zestawu dwie ładowarki do gniazdka, więc jeśli chcielibyście pójść za jego dekretem i podłączać do tych ładowarek kontrolery, kiedy tylko przestajecie grać, BAM! Kolejne dwa gniazdka. To już razem 5. Ale tu trzeba pamiętać, że konieczne naprawdę są tylko 3 gniazdka, dwa dodatkowe są opcjonalne. Kontrolery są naprawdę fajne, mają okrągłe panele dotykowe, będące też przyciskami. Trochę jak to coś, co jest na DualShocku 4, ale tutaj jest fajniej wykorzystane, bo w grze możemy widzieć na tym panelu różnie oznakowane pola i taki panel staje się nagle kilkoma przyciskami o różnych funkcjach. Poza tym mamy jeszcze dwa przyciski boczne, jeden górny, przycisk menu otwierający interfejs Steama i oczywiście spust. Więcej nie ma i w sumie nie potrzeba, bo większość interakcji wykonuje się ruchem. Same gogle są umiarkowanie wygodne dla twarzy, ale bardziej zmęczyłem się fizycznie przez 2 godziny machania łapami w gierce Lab od Valve niż zmęczyły mnie gogle. Mają sensory, mają pokrętło do ustawiania rozstawu oczu, dwa pokrętła do modyfikowania odległości soczewek od patrzałek oraz przycisk menu, a z przodu kamerkę do ewentualnej rzeczywistości rozszerzonej, regulowane paski i wyjście mini jack dla słuchawek. O dziwo, potężny kabel 3 w 1 w sumie aż tak bardzo nie przeszkadza, jakbym się mógł spodziewać i chociaż trochę plącze się między nogami, stanowiąc ryzyko dla naszego zdrowia, życia i co gorsza, dumy osobistej, to nawet pomaga nieco w orientowaniu się w przestrzeni i stanowi jakiś punkt odniesienia. Pierwsze wrażenia z używania gogli są świetne, ale też pokazują, że to jeszcze relatywnie wczesne rozwiązanie. Zademonstruję to, co widać w ich okularze przy pomocy skomplikowanej technologii znanej jako wsadzam obiektyw aparatu do gogli. Z tego co zauważyłem, mało kto odkrył tę nowatorską technikę, a nawet działa. Obraz w centralnej części pola widzenia jest ostry, ale tam widać trochę screen door effect, czyli czarne przestrzenie między diodami wyświetlacza. Za to niezbyt daleko od centrum ostrość się zmniejsza i niby pole widzenia jest imponujące, ale musimy obracać głowę w stronę obiektów, aby widzieć je wyraźnie. Kątem oka trudno jest nawet przeczytać jakikolwiek tekst. Pograłem trochę w The Lab, ale szybko odkryłem, że coś jest nie tak. Obraz momentami znikał, kontrolery odpływały w powietrzu albo wisiały nad moją głową niczym niemy wyrzut, że jakoś źle ustawiłem latarnię czy coś. Ale nie, okazało się, że jedna z latarni nie pomaga w śledzeniu ruchu, więc kiedy tylko zasłoniłem ciałem lasery tej drugiej albo odwróciłem się do niej tyłem, działy się rzeczy niepożądane. Wkrótce okazało się, że jedna z latarni nie mruga jednym z laserów i przez to w zasadzie nie działa. Tak, trafił mi się wadliwy egzemplarz. To tak jakby imperator Gaben powiedział mi: chyba kpisz, że będziemy kontrolować jakość sprzętu, który kosztuje tylko ponad 4000. Reklamacja złożona, czekam na kuriera, który ma zabrać uszkodzony element do serwisowania. Vive'a niby można używać z jedną latarnią, ale człowiek bez przerwy potyka się o błędy w śledzeniu i chociaż zarówno PlayStation VR, jak i Oculus mają tylko jedno urządzenie śledzące, gry pod Vive'a są projektowane z myślą o poruszaniu się w przestrzeni i dla nich jeden punkt odniesienia to za mało. Dlatego uznałem, że przerwę testy na tę chwilę, aby nie psuć sobie wrażeń niekompletnym sprzętem i wrócę do Vive'a, kiedy wróci do mnie działająca latarnia. Ale moje pierwsze odczucia są całkiem obiecujące. Oczywiście nadal trudno przewidzieć, jak będzie z grami na te sprzęty, a obraz pozostawia jeszcze nieco do życzenia, ale wrażenie obecności w świecie gry, to jak naturalne jest manipulowanie obiektami przy użyciu kontrolerów ruchowych i jak dokładne jest śledzenie położenia nawet z jedną latarnią, robi to wrażenie. Niesamowite jest to uczucie, kiedy kładziesz wirtualne kontrolery na podłogę, patrzysz na nie i zdejmujesz gogle, a one leżą dokładnie w tym samym miejscu, ułożone dokładnie tak samo. Fajne jest to, że można je włączyć, odłożyć, założyć hełmiszcze na twarz i bez problemu podnieść w wirtualnej rzeczywistości, bo dokładnie widać, gdzie leżą. W ogóle to, jak wiele dają tu te kontrolery ruchowe, sprawia, że moim zdaniem kompletnie nie opłaca się kupować Oculusa, dopóki nie wprowadzą go na rynek z tymi jego kontrolerami ruchowymi touch. Same gogle bez rąk to upośledzone doświadczenie w moim odczuciu. Na koniec kilka wrażeń czysto fizycznych. Można założyć Vive'a na okulary, pod warunkiem, że nie są zbyt duże, ale trudno go potem zdjąć bez ściągania sobie patrzałek z twarzy.
Mnie z moją niewielką krótkowzrocznością wygodniej jest grać po prostu bez okularów. Twarz pod Vive'em oczywiście trochę się poci, ale przy dwugodzinnej sesji bardziej zmęczony byłem graniem na stojąco i wymachiwaniem odnóżami niż faktem noszenia gogli. Same gogle są też trochę niewygodne dla drobnych osób. Vive'a można obsługiwać w trybie stania w miejscu lub poruszania się w przestrzeni. Do tego drugiego potrzebne jest minimum 2 na 1,5 metra i w moim zastawionym narożnikiem salonie ledwo udało mi się to uzyskać. Jako że gry projektowane specjalnie dla Vive'a zakładają poruszanie się fizycznie w przestrzeni w małych odległościach i teleportowanie się na większe odległości, to mój błędnik nie miał z tym absolutnie żadnych problemów. Zero choroby symulatorowej, naszykowana miska na zwroty posiłków do nadawcy w ogóle się nie przydała. Cóż, na tym zakończę te pierwsze wrażenia z bycia Johnem Mnemonikiem. Niech Keanu będzie z wami i game on! Symptomy używania gogli. Odcisk twarzoczaszkowy. VR-owa fryzura.